Chcesz być moim kamerowym? E, jestem w kadrze, tak ładnie?
Chyba jesteś, nie wiem.
Fajnie. Słuchać mnie? Tak, raczej tak, na pewno mnie słychać. Bartoszu, nie wygłupiaj się. Dobra, więc zacznijmy od tego, że jestem na Katowicach od ponad godziny lekko i już zepsułem komuś sprzęt. Fajnie. Czy te osoby tu idą właśnie? Nie, to nie oni. A co ty odpierdalasz?
Czekaj, nie, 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 nie. Nie umiem wycelować, czekaj.
<laughs> Czekaj, bo ty go trzymasz do tyłu.
Jak do tyłu? A.
Dwa razy ten.
Jak dwa?
Coś to...
Patryk, zjebałeś.
Bartosz, zjebałeś.
Ty mi to dałeś.
Ale ty to złapałeś źle.
No co, i fajny spadochrony. O, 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 o. Czekaj. Jest, jest. Mamy to.
Masz to?
Tak.
Fajno, więc tak, jestem na Katowicach od kilku...
O.
Bartosz, co ty robisz?
Czekaj, nie, nie. No.
Już?
Tak.
Więc jestem na Katowicach względnie niedługo i spotkałem znajomych i chciałem...
Dobra.
Ja widzę, jak ty kręcisz tym pokrętłem, ja to widzę. Eee, I chciałem sobie przekręcić gimbala do statywu, żeby zobaczyć, czy to zadziała. I teraz mam gwint w gimbalu, ale statyw jest odkręcony, więc to nie działa. I lecę teraz, no tak, pieniążki są stracone. Ale za to mam clickbaita. To, to jest zawsze coś. Eee, no i jeszcze będziemy dzisiaj prowokować policję, ponieważ są nowe przepisy odnośnie masek i nie wolno używać takich rzeczy.
Nie ma przepisów żadnych.
W sensie teoretycznie nie powinno się ich używać.
Tu.
Jechaliśmy ostatnio busem, e, Bartoszu, co nam pan kierowca zwraca uwagę, że nie wolno już tym zakrywać ust, nie? O, macha kamerą, że tak. No i... No to jest bez sensu. Zwłaszcza, że ten przepis jest tak bardzo nie zbyt opisany nawet, po prostu jest, że zakrywać maseczkami. I będziemy dzisiaj prowokować policję chodząc tak.
Top pięć dramatycznych zbliżeń.
To pięć dramatycznych zbliżeń. Więc mam na dzisiaj dwa clickbaity, zobaczymy, który wypali. Jak do nas policja nie podejdzie, to będę że o zepsutym sprzęcie, a za tydzień będzie film o tym, jak dwa lata... Nie, jakie dwa? A jak rok temu zaczęła się dwutygodniowa pandemia.
Ojej.
A widzę, że Bartoszowi się już bardzo nudzi. Do tego jeszcze dzisiaj wrzucę... Ogólnie był taki jeden projekt, który chciałem nagrać sobie. Ładne ujęcie i tak dalej, bez mojego gadania. Ale projekt całkowicie nie wypalił, więc powrzucam niektóre ujęcia z tego z tamtego projektu i zrobię taką montażówkę tutaj. Jeżeli mi czasu nie starczy, a jak starczy, to będzie w następnym filmie. Wow!
Samurai sword on my back. Don't
Gdzie jest Bartosz? Go nie ma. Bartosz? Bartosz się maskuje i prowokuje, jak to stwierdził, Ukraińców. Sejf, jesteś prowokowany, jeśli to oglądasz. Śmiesznie mnie, jak to wszystko zamykają i tak dalej, bo zaostrzają znowu, a, a, ale sobie lodowisko działa, jest otwarte. Polska rzeczywistość, tak. A. Tam światełka migają.
Podjedziemy?
Bartoszowi się znudziło czekanie i idziemy do ciebie, Kubuś. Prawda?
Na mnie pokazujesz, gościu, tu kibel leży, a nie na mnie pokazujesz.
Kibel. Znaleźliśmy kibel. Bartosz uważa, że to ciekawe.
Nie, nie, wcale kibel leżący na środku chodnika nie jest ciekawy. Z takim widokiem zajebistym.
No to w sumie jakby tak co siedzisz i tak sobie oglądasz ulicę. Dzikie wstępy tutaj przejść. Chyba było pierwsze piętro. Tak. YouTube Creeps.
Debilem.
Cześć.
Wycieram podłogi.
No to
Cześć.
poczekamy.
Poczekajcie.
Czekamy, czekamy.
Pokażę, jak ci idzie wycieranie. Czemu on to robi nago? Jest! Ej! Cześć! O! Cześć!
Cześć. Pies do nas przyszedł.
Ile mu to zajmie?
Nie wiem. Chwilę. Czemu sprzątasz nago?
Bo mogę.
O mordę.
Miałeś na sobie chociaż gacie.
Tak, miałem na sobie majtki, tak zwane bokserki.
Czemu nie chciałeś mnie wpuścić?
Bo dzisiaj mnie głowa boli, wiesz?
Czego nie było dzisiaj?
Bo dzisiaj mnie głowa bolała akurat.
A, dobrze wiesz, co dobrze działa na ból głowy.
Hehe.
Brakuje nam jeszcze jednego, żeby statystycznie był pedałem.
Żeby co?
Brakuje nam jednej osoby, żeby statystycznie była pedałem.
O, Szczepan. Przeszczep.
W sumie można go zgarnąć.
Tak jest. Nara.
Sprzątasz nago, kiedy ludzie są w twoim mieszkaniu?
Tak jest.
Ty bezwstydziochu. A tu jest Barcio.
To jest blok.
Tak, a to jest vlog z Roninem, który nie ma tego, bo już tego nie dokręcę, bo...
Rozwaliłeś gwint.
On był z aluminium, się okazuje, gamer mi powiedział. Kto robi mi gwinty z, z aluminium?
Wiesz, że to idzie wyciągnąć?
Domyślam się. A, a mu powiedziałem. Co on robi? Co on robi?
Wyciąga kutasa.
O nie, znowu!
Jaka nie znowu?
To już trzeci raz w tym tygodniu.
Kurwa, nie za wysoki. Kto ci pozwolił być takim wysokim człowiekiem? Czemu kaszlesz dupą?
Realne kaszlnięcie. A to się nagrywa.
To się nagrywa, to się kameruje. Na czas pandemii, która trwa już rok.
Pandemia.
Tak, nie ma to jak e, szczęśliwej rocznicy dwutygodniowej pandemii, rodacy.
Tak jest.
Tak jest. A cieszmy się, robacy.
Cieszmy się, rodacy. Robacy.
E, co ja chciałem powiedzieć?
Robacy.
Tak, że nie mam pomysłów.
Nie mam.
Więc będą krótkie cinematiki głównie tutaj, tak, aktualnie.
Jasne.
Nie będzie mojego gadania, myślę, że wszyscy się cieszą z tego powodu.
Aktualnie.
Ja szczególnie jestem tego wielkim fanem. Im mniej Patryk mówi, tym lepiej.
On jest wielki. To jest wielki fan moich pomysłów, tak.
Jeszcze ja.
Da dostałem puszki i teraz sobie je trzymam. E, jak się troszeczkę zasady pandemiczne uspokoją, to będziemy troszeczkę robić projektów fabularnych, takich jak Zlew Stauzena. E, dowiecie się, o co chodzi.
Ej!
Co? Zaspoilerowałem twoją rolę Żydzia?
Będzie grać zlew. O ile wyjdzie coś z tego, bo wiem, jak to jest z moimi projektami. Eee, na pewno będą cinematiki, bo to nie jest aż takie trudne do zrobienia i pomyślę, że będą lekko fabularyzowane i to się powoli przerodzi w coś większego, zwanego filmem fabularnym. Krótki metraż, może kiedyś pomyślimy o czymś więcej. Zobaczymy. Od jak dawna zaczynamy mówić o tych projektach wszystkich i jeszcze nic nie powstało?
Wydaje mi się, że mija to już chyba
Rok.
trzeci miesiąc?
Chyba rok.
Rok? Albo rok, tak, rok.
No.
Mija rok, bo w marcu...
No bo pandemia nas dojechała. Mamy pół filmu nagranego, a potem pandemia nas dojechała i mogliśmy nagrać dalej.
Tak jest. Mamy pół filmu.
A później śnieg się pojawił i nam nie pasowało.
Jeszcze jak? Jeszcze jak?
No teraz jest. E, zapomniałem jeszcze powiedzieć, e, robi się cieplej, więc wrócimy sobie do Randonautiki. Bo to w sumie fajne było.
Możemy teraz nagrywać Randonautikę.
I w sumie możemy. Do nas Szczepan.
Cześć.
A my zaczęliśmy, stwierdziliśmy, ej, wróćmy do Randonautiki i wróci.
Do Mitera!
I wróciliśmy do Randonautiki.
Nogi mnie już bolą.
Do Mitra idziemy.
Do Mitra? Osiedle Tysiąclecia.
Damn.
Czy nam się chce zapierdalać tam?
Tak.
Ktoś mu...
Tak, więc jesteśmy zaraz obok tego promieniu. Jest nas czwórka, więc szybko pójdzie przeszukiwanie miejsca.
Tak jest.
Nie.
Teoretycznie jesteśmy dwie minuty drogi, albo w tamtą stronę musimy iść.
Idziemy.
Tam.
The Hawk Pro Wheelchair has been found. Od Hot Wheels. Poprawność polityczna goes too far.
Jest.